Cześć, witam Was bardzo serdecznie 8 lutego 2024 roku i zaczynamy naszą codzienną, szybką analizę kryptowalut. Oczywiście zachęcam Was do lajkowania, subskrybowania i komentowania. Dzisiaj nagranie troszkę wcześniej z tego względu, że dzisiaj wybieram się na konferencję Cashify w Poznaniu i tam mnie można dzisiaj spotkać, a my zaczynamy sobie standardowo od CoinMarketCap. W ostatnich 24 godzinach największe wzrosty zaliczył BitTorrent 32,5%, a największe spadki zaliczyło Pendle 7,27%. Wskaźnik strachu i chciwości podskoczył nam od wczoraj do poziomu 66, a Altcoin Season Index aktualnie na poziomie 61. Można sobie zobaczyć na CoinGlass, że bardzo fajnie tutaj zgarnęliśmy wszystkie likwidacje z góry. No i teraz pytanie, co wydarzy się dalej? Ja już mówiłem wczoraj, że z tej żółtej strefy możemy spodziewać się korekty, jednak zarówno przy wjeździe do strefy, jak i już w strefie nie widać większych sytuacji tutaj na zjazd. Myślałem, że chociaż na poziomie 44 tysięcy będziemy mieli dużo większą reakcję, a tej reakcji chwilowo brak. Więc liczę, że możemy tutaj bardzo szybko z tej strefy wydostać się jednak górą. A tak jak mówiłem, przebicie 45 770 da nam tutaj sygnał, że będzie próba ataku nawet 50 tysięcy, więc ja osobiście jeszcze się wstrzymałem z odpaleniem shorta tutaj z tej strefy i czekam na to, co się wydarzy dzisiaj po otwarciu rynków. No niestety nagrywam to dużo wcześniej, więc aktualnie jestem bez pozycji na Bitcoinie, no i będę tylko i wyłącznie się na razie przyglądał. Jeżeli coś się faktycznie wydarzy, to na pewno na Discordzie wrzucę tam jako pierwszą informację, ponieważ tam wiadomo, wszystkie moje wejścia są dużo, dużo wcześniej.
Teraz warto zwrócić uwagę na wskaźniki od Maximusa, do których dostęp próbny macie w linku pod filmem. No i widzimy ewidentnie, że na 45 tysięcy zbudowała się dużo większa ściana sprzedażowa. I widać, że tutaj chwilę później mamy również 100 dolarów wyżej, też trochę większą ścianę, ale tutaj jak widzicie na załączonym obrazku, tutaj bardzo szybko i dynamicznie potrafią się te order booki zmieniać, dlatego warto, myślę, obserwować je na bieżąco. Za to na wskaźnikach ProCharts widzimy ewidentnie napływ stablecoinów na giełdy. To też spowodowało, że na razie wstrzymuję się z shortami, ponieważ te stablecoiny mogą posłużyć właśnie do podbicia jeszcze ceny, więc tutaj przed nami duża niewiadoma. Ja czekam, czy będzie faktycznie ta podbitka, ale widać ewidentnie, że znowu rynek jest mocno chciwy. Widać to zarówno po wskaźniku CBR, gdzie indywidualnie kupujący znowu zaczynają kupować. To jest akurat dobry sygnał na wzrosty na krypto, więc tutaj myślę, że dzisiaj bądź jutro może być dosyć ciekawie na rynku. A my lecimy dalej. Dzisiaj nie będzie dużo tych kryptowalut, więc zobaczmy sobie od razu Ethereum, które podskoczyło nam aż do 2445 dolarów. Teraz chwilowo mamy zatrzymanie, ale tak jak mówiłem, jeżeli faktycznie Bitcoin będzie chciał tutaj zaatakować trochę mocniej, no to Ethereum też będzie dosyć mocno podbijane, chociaż w porównaniu do Bitcoina radzi sobie w ostatnich 24 godzinach dużo, dużo gorzej, więc na to warto zwrócić uwagę. Jest to też spowodowane dominacją Bitcoina, która trochę nam podskoczyła, już jesteśmy blisko 53% dominacji Bitcoina. A my lecimy dalej. Wspomnę na samym początku też o Kaspie, o której ja tutaj bardzo dużo ostatnio mówiłem, bardzo dużo nagrywałem, zarówno bardzo dużo było wpisów na Twitterze, no i Kaspa nam się obudziła się na tyle mocno, że od wtorku wzrosła praktycznie o 29%. Bardzo imponujący wzrost, mnie cieszy najbardziej, bo to jest moja największa torba z altcoinów, więc tutaj dosyć sporo nam wzrosła, a przed nami dwa najbardziej kluczowe momenty, czyli 13 centów, jak i niecałe 15 centów, a dokładnie 14,6 centa.
Jeżeli pamiętacie mój ostatni rysunek Kaspy na tutaj zupełnie innym wykresie, no to tutaj podejrzewałem właśnie wybicie na Kaspie właśnie z trójkąta. No i tak też się stało. I jeżeli faktycznie potwierdzi się tak jak w poprzednich dwóch przypadkach, czyli wzrost będzie minimalny właśnie o ten bok trójkąta, to możemy spodziewać się, że dolecimy minimum na 21 centów. Wspominam o tym, że to jest minimum, <laughs> ponieważ jak widzicie w poprzednich przypadkach te wzrosty, które były, no to tutaj był już spód kolejnego trójkąta, a wzrosty początkowo były dużo, dużo większe. Więc to, że mówię tutaj 21 centów, to nie zmienia faktu, że może być nawet i 30 centów, a później delikatne odreagowanie właśnie do 21 centów. Ale na razie przed nami jeszcze długa, długa droga, bo abyśmy dolecieli do tego miejsca, to by musiał jeszcze wskoczyć o około 67% z tego poziomu, na którym się aktualnie teraz znajdujemy. Tyle o Kaspie. Teraz zobaczmy sobie Cardano, czyli naszą kochaną ADę, która przebiła opór na 52 centy i aktualnie wyrównała szczyt z 30 stycznia. No i teraz delikatnie zaczyna nam zawracać. Jednak jest to dobra informacja, ponieważ możemy tutaj mieć typową sytuację retestu 52 centów, no i dalsze odbicie do góry, gdzie nawet możemy spodziewać się wzrostów do 60 centów, czyli do tej przerywanej, kropkowanej linii. Byłaby to dosyć ciekawa, fajna struktura, która może faktycznie tutaj też zapoczątkować jakieś rozegranie na longa. Ale oczywiście nic, co mówię, nie jest poradą inwestycyjną, są to tylko i wyłącznie przedstawione moje tutaj opinie na temat rynku krypto, więc chcę, żebyście byli tego oczywiście świadomi. A my lecimy dalej. Ciekawie aktualnie wygląda Arbitrum, które bardzo podobnie zachowało się tutaj w dniu wczorajszym, czyli wybiliśmy powyżej tego oporu na $1,82, doleciliśmy do poziomu $1,87, po czym zrobiliśmy retest tego żółtego poziomu, no i cena podskoczyła do $1,93.
Aktualnie też mamy delikatne odreagowanie, ale wydaje mi się, że to też może być tylko i wyłącznie chwilowe testowanie wsparcia, no i później dalszy ewidentny wzrost. Czy zaatakujemy poprzedni szczyt, który był w okolicach 2,42? To się oczywiście okaże, ale tutaj struktura tego układu aktualnie tego nie wyklucza i jest bardzo prawdopodobne, że Arbitrum spróbuje tutaj jednak podskoczyć parę leveli wyżej. A my lecimy dalej kolejnym coinem, który już wczoraj wyglądał dosyć ciekawie. Był to BNT, na którym są bardzo duże ruchy. Widać tutaj ewidentnie, że coś się dzieje właśnie na tym coinie, gdzie cena potrafi spaść w ciągu zaledwie godziny o 30%, no i z powrotem podskoczyć. Warto uważać na takie kryptowaluty, jeżeli ktoś lubi rozgrywać sobie na spocie i widzi taką sytuację. Jest też ciekawą opcją chociażby kupić w okolicach, ustawić zlecenie zakupu w okolicach 52 centów, a później sprzedawać po 68 czy nawet 70 centów, jeżeli oczywiście się na to załapiemy. Takie zakupy spotowe są, pamiętajcie, najbezpieczniejsze, nie ma tutaj opcji likwidacji, ale jest ryzyko zawsze spadnięcia jeszcze niżej i utraty wartości danej kryptowaluty. A my lecimy dalej. Chciałbym wspomnieć teraz o COTI. COTI również była w wczorajszym nagraniu, ale tutaj bardzo fajnie się zachowała cena, czyli przetestowaliśmy to białe wsparcie, o którym właśnie mówiłem wczoraj. Dostaliśmy odbicie idealnie w punkt, no i cena aktualnie chwilowo nam się zatrzymała w okolicy niecałych 7 centów, ale tutaj jest faktycznie ciekawy układ, aby próbować atakować poprzedni tutaj szczyt w okolicy niecałych 8 centów, więc tutaj myślę, że może być ciekawie, jeżeli ktoś to rozgrywa, to super, ale pamiętajcie o zabezpieczaniu takich pozycji albo chociażby założenie stop lossa kroczącego, do którego ja Was oczywiście zachęcam. Ja to najczęściej robię na giełdzie BingX, ponieważ tam jest bardzo czytelny i prosty w zakładaniu na pozycję. Link do giełdy macie oczywiście pod filmem, a niedługo już wleci fajna, dedykowana promocja tylko właśnie dla moich widzów od moich znajomych z giełdy BingX. A teraz ostatnie dwie kryptowaluty, które dzisiaj dla Was przygotowałem. Pierwsza to jest Hedera. Hedera tutaj też miała bardzo fajną próbę wspinaczki, jednak nie doleciała nam do oporu na 8 centów, no i zaczyna nam teraz delikatnie zawracać. Jednak jest szansa, że tutaj w okolicy 7,5 centa jeszcze spróbuje nam zawrócić i ten opór przetestować. Byłby to bardzo fajne tutaj techniczne wejście i myślę, że jest jeszcze spokojnie do zrobienia, szczególnie że widać było tutaj poprzednio, chociażby 6 lutego też takie mocne strzały, powroty, ale cena bardzo szybko wracała na właściwy kierunek. No i ostatnia kryptowaluta, która dzisiaj wygląda ciekawie, jest to Sushi. Sushi bardzo fajnie przetestowała opór na $1,11 centa, zahaczając tylko i wyłącznie knotem. No i zalicza nam tutaj delikatny spadek do $1,09. Jednak nie jest jeszcze nic straconego. Liczę, że możemy dostać za chwilę jeszcze jedną próbę przetestowania tego oporu i dopiero wtedy jakiś mocniejszy spadek, nawet do okolic poniżej 1 dolara. To wszystko na dzisiaj. Ja dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Słyszymy się oczywiście jutro w piątek. Zobaczymy sobie aktualizację naszego portfela 100 razy 100, a już od przyszłego miesiąca, od marca wleci dużo, dużo więcej ciekawych materiałów i piszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć na takich kanałach kryptowalutowych jak mój, o czym byście chcieli widzieć filmy. Ja postaram się wszystko dla Was zrealizować. Dzięki za dzisiaj. Do usłyszenia. Do jutra. Hej.